Gość Radia Gdańsk.
A w naszym studio dziś Dariusz Chmielewski, pomorski wojewódzki konserwator zabytków, z którym rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak sobie myślę dobrze, że ciepłociąg w Gdyni nie jest zabytkowy.
Dobrze, też się cieszę.
Dopiero by mieszkańcy czekali tam na, na powrót ciepła yy, długo. Yy, p, p, przekornie pana zapytam, kocha pan zabytki? Dzisiaj walentynki.
Bardzo, bardzo to polecam szczególnie Kościół Świętego Walentego w Matarni, do którego chodzę regularnie, czternastowieczny zabytek. Polecam.
Mało znany w Gdańsku.
Mało znany, tylko dwa kościoły tego wezwania w Gdańsku, z tego jeden zabytkowy, przepiękny.
Cenna informacja na początek. Do tej miłości do zabytków jeszcze wrócimy w naszej rozmowie i pom- pomówimy też o tym, gdzie jest granica w, w tej miłości, bo miłość potrafi być też chorobliwa. Ale e, przejdźmy do konkretów. E, pożar hali byłych zakładów naprawy taboru kolejowego na Przeróbce to jest to, co cały czas nas bardzo interesuje. W środę rozpoczęły się oględziny w miejscu tego pożaru. Trwają oględziny też z pana udziałem. Co pan na miejscu zastał? Co nam pan może powiedzieć?
Przede wszystkim udział konserwatora polegał na tym, żeby wskazać służbom, które miały przeczesywać pogorzelisko, co może ulegać cięciu, relokacji, przeniesieniu lub wywozowi. Ze względu na to, że obiekt jest wpisany do rejestru zabytków, to każdy element tej substancji jest chroniony prawem. I tu było zadanie dla konserwatora, czyli określić prokuraturze, policji, straży pożarnej, która to cięcie wykonywała elementów, co mogą, czego nie mogą, jakimi ścieżkami mogą się poruszać.
Ale dosłownie to jest tak, że pan palcem musi na miejscu pokazać?
Tak, byliśmy tam cały czas ze służbami, wytyczaliśmy ścieżki, którymi można przechodzić, co można usuwać.
I jak długo te oględziny będą trwały w pana ocenie jeszcze?
No, moim zdaniem, ponieważ obiekt jest ogromny, to jest dwadzieścia pięć tysięcy metrów kwadratowych, udało nam się...
Bo zaczęły się w środę, to jest druga doba, można powiedzieć, tych, tych oględzin.
Tak, tak. W środę udało nam się gdzieś, no, może jedną czwartą hali przejść.
Tak.
Najważniejszym zadaniem to było też określenie, to jest informacja też bardzo świeża, określenie lokalizacji magazynu firmy konserwatorskiej. Jednym z najemców tej hali była firma zajmująca się konserwacją zabytków i w swoim magazynie miała elementy zabytkowe przewiezione do konserwacji.
Czyli to była firma y, tam umiejscowiona, która, rozumiem, z różnych, y, nie wiem, czy to miejsc w Gdańsku, czy z województwa pomorskiego, tam były przywożone te zabytki i tam na miejscu podlegały tej konserwacji.
Tak, tak. I to między innymi
I tam coś było w środku w tym, w trakcie tego pożaru cennego?
tak, z informacji mamy przesłane też zdjęcia od wykonawcy prac konserwatorskich. Były klatki schodowe, drewniane i ławki kościelne.
A skąd to były, z jakichś cennych zabytków? No pewnie skoro były w konserwacji, no to, to wiadomo, że tak, ale co to były za zabytki?
Jeśli chodzi, jeśli chodzi o ławki kościelne, nie mam jeszcze tej informacji, natomiast klatki schodowe niestety pochodzą z sierocińca, przy ulicy Sierocej, przy Poczcie Polskiej.
w Gdańsku. Z tego obiektu to jest część tych klatek, to był osiemnasty wiek z polichromiami.
Obiektu, który cały czas podlega pracom i, i jest w modernizacji.
Cały czas jest w trakcie renowacji.
Czy te klatki schodowe przetrwały?
Tego nie wiemy. Wskazałem miejsce przechowywania tego w porozumieniu z wykonawcą. Także służby wiedzą. Na szczęście jest to rejon na styku tej części, która się nie do końca zawaliła, więc jest szansa, tam bardzo dużo blach trapezowych spadło. Jest szansa, że pod spodem coś się zachowało i wszystkie służby wiedzą, że w momencie natknięcia się na jakiekolwiek relikty mają nas zawiadomić, natychmiast jedziemy na miejsce.
Czyli też jesteście, rozumiem, w gotowości, ale to jest, jest informacja, która wynika z tej, powiedzmy, ewidencji firmy, tak? Która, która tam miała, to była jedyna tego typu firma?
E, tak, tak. Tak, konserwatorska jedyna.
Czyli klatka schodowa z sierocińca y, przy Sierocej w Gdańsku i ławki, i, i wiemy z którego kościoła?
I ławki kościelne.
Nie wiemy jeszcze, tak?
W tej chwili nie ma tej informacji.
Aha. No, coraz bardziej smutny obraz y, tego zdarzenia wychodzi, bo rozumiem, że jeszcze bardzo długo będziemy się dowiadywać o wszelkich skutkach jego.
Tak, tak. Tak, skutki dla obiektu na szczęście nie są opłakane. Moim zdaniem dziewięćdziesiąt procent tej substancji murowanej jak najbardziej przetrwa, jest do uratowania. To są utraty w zakresie szczytów, gzymsów, spękań, które są do zszywania, do przemurowania. Także obiekt jest w dobrej kondycji, kondycji jako obiekt murowany, natomiast poległa w większości konstrukcja stalowa.
Będzie się nadawał do odbudowy?
Jak najbardziej nie dopuszczam absolutnie myśli o rozbiórce. Zachowały się nawet dwie bramy zabytkowe, oryginalne, ze wszystkimi okuciami. Na szczęście były akurat otwarte, więc nadpaliły się tylko deskowania.
Czyli mm, nie dopuszcza pan takiej, takiej możliwości, żeby obiekt był rozebrany. Zmiana, zmiana funkcji tego obiektu w przyszłości też, rozumiem, no nie, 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 niekoniecznie musi wchodzić w grę, bo jeżeli by się go udało odbudować, to on może dalej pełnić takie funkcje, jakie pełnił.
Jak najbardziej. To, to jest jeden z największych tego typu obiektów, jeśli chodzi o powierzchnię. On świetnie nadawałby się do, do funkcji też publicznych, bo to jest to ogromna hala jednoprzestrzenna. Były tam pomysły na przełomie lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych adaptacji tego obiektu na Muzeum Techniki, ponieważ tam śmiało można wprowadzać samoloty, łodzie i pociągi. Natomiast ten pomysł upadł ze względu na brak finansowania i świetnie spełnia się jako, jako, jako magazyn. Natomiast widać po tym, jak był zawiadywany, że jednak ten poziom zabezpieczeń pożarowych przede wszystkim powinien być znacznie wyższy, ponieważ jakby kontroli nad tym, co tam jest składowane, nie ma. To, to były i firmy, które zajmowały się malowaniem proszkowym i różne inne, więc tej chemii tam było sporo, miało się co palić.
Ale przepisy tego nie zabraniają, nie, nie, nie określają tego, że jeżeli mamy do czynienia z tkanką zabytkową czy z obiektem zabytkowym, to jakaś działalność musi tam być ograniczona właśnie ze względu na to.
Nie. Nie, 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 takich przepisów nie ma.
Powinny być zmienione przepisy w kraju albo powinniśmy taką dyskusję przeprowadzić w pana ocenie?
Znaczy jest ośrodek Narodowy Instytut Muzealnictwa i Ochrony Zbiorów, który jakby typuje z każdego województwa obiekty zagrożone pożarem i wręcz wskazuje albo nakazuje wprowadzenie takich systemów pożarowych, ale z reguły są to najcenniejsze obiekty sakralne i tak dalej. No, tych obiektów poprzemysłowych niestety nie ma na tych listach.
Wczoraj posiedzenie Wojewódzkiej Rady Ochrony Zabytków, też ten temat poruszaliście?
Między innymi relacjonowałem i pokazywałem zdjęcia z oględzin. Stanowisko Rady jest też jednoznaczne, obiekt do uratowania w całości.
I tutaj się nic nie zmieni.
Nic się tutaj nie zmieni.
Co z tą Brygidą, że tak zapytam dość otwarcie. Cały czas aktualny jest temat paneli fotowoltaicznych, które zostały zainstalowane na dachu tego kościoła.
W ogóle temat i termomodernizacji, i odnawialnych źródeł energii w kontekście zabytków jest bardzo powszechny i trudny, ponieważ energia jest coraz droższa. Wszyscy szukają oszczędności. I moim zdaniem tutaj też, no, zgodnie z wytycznymi zresztą generalnego konserwatora poprzedniego, co do zasady starajmy się trzymać fotowoltaikę i tym podobne od zabytków z daleka. Natomiast każdy przypadek należy rozpatrywać indywidualnie. Przede wszystkim, czy montaż tego typu odnawialnych źródeł energii i tak dalej jest, wpływa na ekspozycję zabytku, na jego wygląd. I dwa,
No i tutaj są zdania podzielone. Jedni mówią, z ulicy nic nie widać, inni mówią, a jak się wejdzie na jakąś wieżę albo chce się zrobić zdjęcia panoramiczne Gdańska, to to szpeci. To jak jest?
tak, i, i to jest prawda. Tam, gdzie są e, widoki z obiektów wysokich, typu właśnie wieża Bazyliki Mariackiej, czy z jakichś hoteli wysokich w Gdańsku, jeśli ten tak zwana piąta elewacja, czyli dachy gdańskie są widoczne świetnie, to ta fotowoltaika na pewno jest widoczna. Natomiast e, wbrew pozorom opór i konserwatywność służb konserwatorskich popchnęły firmy do, do działania i myślenia. Produkowane już są dachówki karpiówki fotowoltaiczne. W tym roku na targach w styczniu budowlanych pojawiły się dachówki esówki fotowoltaiczne, czyli zaczynają, że tak powiem, zaspokajać odmowy konserwatorskie nowymi materiałami.
Czyli próżni nie ma tutaj, w, potrzeba matką wynalazków po prostu w tej sytuacji, tak by to należało powiedzieć.
Tak jest.
Ale wracając do konkretu i jeśli mogę o krótką odpowiedź poprosić, jaki będzie los dalszy? Bo pan nałożył też karę na, na pana poprzednik chyba tych kar nie nakładał, ale też wzywał do demontażu.
Tak. Były nakazy usunięcia, tych terminów nie dotrzymano, więc
Był termin do końca roku wyznaczony, co dalej?
tak, nałożono właśnie egzekucję z terminem demontażu. Proboszcz parafii zapłacił tą karę i wystosował pismo z prośbą o możliwość przedłużenia tego terminu nakazowego ze względu na to, że opóźnia się wejście w życie ustawy o prosumencji energetycznej. Ma już działkę, na której chce te panele swoje fotowoltaiczne postawić, korzystając jakby tutaj na miejscu z tej energii. Natomiast wejście w życie miało być w czerwcu zeszłego roku, zostało przesunięte na dwudziesty piąty rok i poprosił o przedłużenie do momentu tego, kiedy będzie mógł z tej energii korzystać, produkując ją poza Gdańskiem.
I pan się zgodził na to?
Tak, przeprowadziliśmy w tej chwili kontrolę. Zaleciliśmy demontaż tych paneli, które są widoczne jakby z ekspozycji dookoła budynku. I na kolejną kontrolę chcemy przeprowadzić, czy faktycznie do końca sierpnia te panele zostaną usunięte.
Czyli taki jest w tym momencie obowiązujący termin. Koniec sierpnia.
Tak, koniec sierpnia.
No, poczekamy na rozwój tej historii. Wróćmy, znaczy wróćmy. Chciałbym o moście Siennickim porozmawiać, bo to jest tak. kolejny, bo tak jak mówiłem, bardzo dużo tych tematów konserwatorskich, które interesują czy nas, czy, czy słuchaczy, czy generalnie mieszkańców Gdańska. Jaki będzie dalszy los mostu Siennickiego? Czy wszystkie zgody już pan wydał, które powinien pan wydać?
Tak, wszystkie, wszystkie wytyczne zostały wydane. To, co podlega tam ochronie według konserwatora, to są filary tego mostu, na których są przepiękne kartusze herbowe. Zaleciłem odtworzenie jednego zniszczonego herbu gdańskiego na filarze i tak naprawdę powrót do wyglądu zewnętrznego, czyli po wzmocnieniu przyczółków powrót tej okładziny kamiennej, żeby on wizualnie nie różnił się od tego, co widzimy dzisiaj.
A próbował pan spojrzeć tam w dokumentację i w historię choroby, że tak powiem, tego mostu i tej inwestycji. Dlaczego w zasadzie my mamy do czynienia z tą sytuacją? Jak pan sądzi? Dlaczego pana poprzednik i firma, która była zobowiązana do przygotowywania, do przygotowania tej inwestycji, nie, nie były w stanie znaleźć porozumienia? Przynajmniej tak mówi nam o tym miasto.
Szczerze mówiąc, nie znam, nie znam stanowiska mojego poprzednika, jeśli chodzi o jakiekolwiek odmowy. Na piśmie takich odmów nie widzę, analizując sprawę. Tak naprawdę z tego, co obserwuję, to sprawa rozbijała się o sposób fundamentowania. Czyli e, mamy tam oryginalne fundamentowanie z lat trzydziestych, palowanie i tak dalej, i tak dalej, które miało być w całości wymienione. Dzisiaj pomysł jest taki, że obudowujemy to ścianką szczelną, zachowując pierwotną konstrukcję, dokładamy zupełnie nową. Jesteśmy w stanie zachować i historię, i zapewnić e, współczesną nośność tego mostu.
I to było jakieś takie rozwiązanie, czy to jest jakieś rozwiązanie ekstraordynaryjne, że tak się wyrażę? Czy to jest rozwiązanie, na które bardzo trudno było wpaść też wcześniej, przez lata?
Nie. Nie, moim zdaniem jasne postawienie sprawy tego, na czym konserwatorowi zależy i szukanie dróg rozwiązania. To jest tylko tyle. Projektantów mamy świetnych, mostowców mamy świetnych. To widać po projektantach mostu Tczewskiego, czy teraz Siennickiego. To są ludzie, którzy rozumieją również pracę mostów zabytkowych i potrafią znaleźć rozwiązania.
To z czego w pana ocenie wynikają te wszystkie sytuacje, kiedy tego porozumienia nie było?
Najtrudniejszą sytuacją moim zdaniem w urzędach konserwatorskich jest podejmowanie decyzji tu i teraz i czasami odważnych, ponieważ najprościej jest powiedzieć nie, bo nie, chronię zabytek, no i wówczas sytuacja niech się rozwija, myślcie, jak to zrobić. Natomiast problemem jest moim zdaniem szukanie, szukanie rozwiązań, wspólnych rozwiązań, bo każdy musi troszeczkę ustąpić.
Bo tak się zastanawiam po prostu, gdzie jest ta granica między właśnie miłością do y, zabytków, y, miłością często bezinteresowną i, i bezgraniczną, a, a zdrowym rozsądkiem albo y, albo tym, że, że żaden zabytek nie funkcjonuje w próżni, że, że on pełni jakąś funkcję, że służy ludziom też bardzo często.
Tak, i to zostało podkreślone nawet na takim kongresie konserwatorów polskich, że podstawą przetrwania zabytku nie jest dawanie nakazów i, i nieustanne konserwacje, szukanie na to pieniędzy, tylko zapewnienie zabytkom funkcjonowania w społeczeństwie. Raz nauczenie społeczeństwa, czym jest zabytek, żeby go chcieli kochać, bo wtedy będą go chronić, a dwa, zapewnienie mu współczesnej funkcji, no bo chociażby zakłady naprawcze taboru kolejowego. Dopóki coś ma swoją funkcję, czy to przemysłową, czy publiczną, to trwa. Kiedy wykwaterujemy mieszkańców ze względu na zły stan techniczny, najczęściej to są samozapłony, bezdomność i tym podobne, więc dochodzi do zniszczenia tych obiektów. One muszą mieć funkcję, czasami może zwariowaną, ale, do, ale musi być dostosowana do obiektu.
A wiele było takich historii, których pan, które pan zastał, obejmując urząd no już rok temu, takich niedokończonych, takich rozgrzebanych, że tak powiem, takich, gdzie nie, nie, nie było uzgodnienia.
E, bardzo dużo.
Bo ja sobie patrzę na przykład na, na y, historię z Dzierzgonia, jeżeli się nie mylę teraz.
Most w Dzierzgoniu, pewnie wiadukt, tak, wiadukt kolejowy.
W most w Dzierzgoniu, wiadukt nad, w ciągu drogi wojewódzkiej pięćset piętnaście, yy, nad nieczynną linią yy, kolejową, istotna dla mieszkańców tam yy, przeprawa, która w zasadzie została wyłączona z użytkowania, bo groził on zawaleniem. Nie było możliwości, Zarząd Dróg Wojewódzkich nie był, nie był w stanie porozumieć się z Urzędem Konserwatora Zabytków. Nawet był taki pomysł, żeby tam bypass taki wybudować obok drogę i nowy wiadukt, bo by wychodziło na to, że będzie taniej i szybciej, żeby mieszkańcy mieli, mieli drogę. To się udało załatwić?
Tak, udało się załatwić, zostały wybudowane pod mostem specjalne konstrukcje wsporcze. Most, to znaczy właściwie wiadukt, poddano konserwacji i już jest użytkowany.
Od kiedy on działa? Na nowo?
Wydaje mi się, że właśnie w lutym został uruchomiony.
Teraz, w lutym, kilka dni temu, tak?
Tak, tak, tak.
Aha.
Mhm.
I, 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 i co się udało takiego zrobić, że udało się znaleźć rozwiązanie na to, że jednak jest i funkcja, i zabytkowa tkanka zachowana? No chyba że pan pozwolił zniszczyć zabytkową tkankę, bo nie, nie wiem, nie widziałem, nie byłem.
Nie, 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 staram się do tego nie dopuszczać, bo to są na to określone przepisy i paragrafy. Więc po prostu została wymyślona konstrukcja wsporcza, czyli wiadukt wizualnie jest i jeśli chodzi o substancje zachowane, włącznie z nawierzchnią brukowaną i tak dalej, i tak dalej. Przyczółki są zachowane, natomiast w płycie wiaduktu zostały zamontowane odpowiednie wzmocnienia, nowe, nowe konstrukcje poprawiające jego nośność oraz dodatkowo wybudowano na tej nieczynnej linii kolejowej podpory, które jakby wspierają ten most od, od dołu.
I to były też rozwiązania, które Zarząd Dróg Wojewódzkich proponował wcześniej?
Tak, tak. Tego nie wiem, w każdym razie w spotkaniach, w których uczestniczyłem, jedna z opcji to było właśnie wsparcie od, od, od dołu, od tej nieczynnej linii, zapewniającej też przejście piesze i przejazd samochodów.
Czyli rozumiem, można było pogodzić i zabytkową, i, i, funkcjon- i zabytkowość, i funkcjonalność, tak bym.
Dokładnie tak. I, i tak, tak, tak. I tego zawsze szukam.
I jak dużo tych spraw jeszcze tego typu jest?
Bardzo dużo takich przerwanych, prokuratorskich i tak dalej.
Jakiś przykład pan by podał?
To jest, to jest most w Tczewie, to jest Bazylika Mariacka, te przerwane prace przy posadzkach.
Tego naprawdę są dziesiątki w całym województwie.
To będziemy mieli o czym jeszcze rozmawiać, mam nadzieję. Chociaż niełatwo pana zaprosić do rozmowy.
No właśnie, ta zajętość. To jest, to jest, no wczoraj Wojewódzka Rada skończyła się prawie o szóstej wieczorem, także godziny pracy konserwatora są w tej chwili mocno wydłużone od roku, to jest niemalże dwadzieścia cztery.
Na dobę.
Tak.
I tutaj się zatrzymamy, wrócimy jeszcze, bo jak mnie mam tematów, będzie, będzie bardzo dużo. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję również i wszystkiego najlepszego z osiemdziesiątej rocznicy urodzin Radia Gdańsk.
Dziękuję w imieniu radiowców i słuchaczy.
Do widzenia.
Gość Radia Gdańsk.
Dariusz Chmielewski, pomorski wojewódzki konserwator zabytków, z którym rozmawiał Kuba Kaługa.